Włączenie polskich firm w proces powojennej odbudowy Ukrainy było celem konferencji Join in, która odbyła się w Targach Kielce. W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele władz samorządowych, biznesu i organizacji pozarządowych z obu krajów oraz eksperci.
Agresor rosyjski tylko niszczy, brutalnie niszczy, a my budujemy.
Ten proces odbudowy już się rozpoczął. Oparty jest na mocnym fundamencie naszej przyjaźni, podkreślił ambasador Ukrainy Wasyl Zwarycz.
Ten kapitał ludzki, wzajemnego zaufania, wzajemnej solidarności jest naprawdę bardzo ważny i naprawdę bardzo budujący dla naszych relacji polsko-ukraińskich, dla przyszłości całej Europy i całego wolnego świata.
Ważnym aspektem wzmacniania współpracy gospodarczej mogą być doświadczenia i relacje zbudowane przez sześćdziesiąt pięć lat partnerstwa Kielc i Winnicy oraz regionów świętokrzyskiego i winnickiego, podkreślił prezydent Kielc.
Atak na Ukrainę spowodował, że musimy zacząć myśleć inaczej o przyszłości, nie tylko właśnie tym partnerstwem, tym współpracy kulturalnej, młodzieżowej, sportowej, e, wsparcia też innego, ale też z punktu widzenia gospodarczego. Teraz nadchodzi czas, aby na tego typu konferencjach zacząć rozmawiać, tym bardziej, że mamy już wiele firm polskich, które mają doświadczenie na Ukrainie.
Є ті, які вже мають
Spotkali się przedsiębiorcy, którzy posiadają duże doświadczenie we wzajemnej współpracy. Nasza firma Knes Group od dwóch lat działa w Polsce, natomiast mająca swoje korzenie w Kielcach firma Barlinek od wielu lat posiada swój zakład w Winnicy. Mamy nadzieję, że przedsiębiorcy, którzy reprezentują branżę rolniczą, budowlaną, firmy recyklingowe czy I T, mają szansę na nawiązanie biznesowych kontaktów.
Mimo wojny ukraińska gospodarka pracuje, a nasza współpraca wzrasta, podkreśla Jacek Piechota, prezes Polsko-Ukraińskiej Izby Gospodarczej i dodaje, że odbudowa ukraińskiej gospodarki w dużej mierze będzie oparta na nowych technologiach, co jest niezwykle ważne dla polskich przedsiębiorców.
Wybór proeuropejskiej drogi przez Ukrainę oznacza, że my jako Polska, położony najbliżej kraj, jesteśmy tym samym najlepszym dla Ukrainy partnerem. Mamy ogromne doświadczenie z naszych negocjacji unijnych, z naszego przygotowania do obecności w Unii. To wszystko przemawia za tym, aby to polsko-ukraińskie partnerstwo rzeczywiście nabrało wymiaru strategicznego.
Konferencja zorganizowana przez miasto Kielce we współpracy z Urzędem Marszałkowskim była okazją nie tylko do rozmów, ale również nawiązania biznesowej współpracy.
Przede wszystkim interesują nas kontakty z firmami, które przetwarzają odpady, ponieważ do naszej produkcji używamy makulatury gazetowej czarno-białej, a jeżeli chodzi o polski rynek, europejski rynek, on się kurczy, jeżeli chodzi o kwestie związane z papierem, produkcją papieru, szczególnie takiego papieru gazetowego, dlatego interesowałoby nas pozyskanie takich kontaktów związanych właśnie z tą branżą.
Forum w Targach Kielce poprzedziły spotkania w ramach misji gospodarczej. Goście z Ukrainy mieli okazję między innymi poznać ofertę Kieleckiego Parku Technologicznego oraz odwiedzić powstający w Kielcach kampus laboratoryjny Głównego Urzędu Miar.
Домовились про
Porozumieliśmy się w sprawie rozszerzenia współpracy naszej firmy z Głównym Urzędem Miar. Chcemy złożyć wniosek do Komisji Europejskiej dotyczący certyfikacji miar.
W konferencji Join in wzięli udział przedstawiciele ponad trzydziestu firm z Polski i niemal dwudziestu z Ukrainy.